Dobra ludziska, dotoczyliśmy się jakoś. Ekipa się już powoli zbiera. Jest godzina
Pół do trzeciej.
za piętnaście czwarta, yy, za piętnaście trzecia, tak? Za piętnaście trzecia. A my nasze kroki będziemy kierować gdzieś tam. Czechy w przebudowie, to wszystko jest związane chyba z tą naszą obwodnicą, bo to być, z Czech ta obwodnica idzie do Polski. Także żeśmy kluczyli półtorej godziny przez różne objazdy, ale udało się.
To jest tylko kanał, czy zejście w dół jest, Andrzej?
Nie, to jest kanał odwadniający.
Się zbieram szybko.
Ale Marcin się sz- szybciej zatrzymał, nie?
Tak, on szybciej.
No.
No, reklamówka go uratowała.
Jak kotwica.
No! Więc ja też jestem z przebojami, bo też spadłem. Jak widzicie, Agnieszka obok mnie.
No, jesteśmy już przed wejściem. Ten już oczywiście nagrywa, Marcin.
Andrzej. Wszystko? Ciotka?
I zaczynamy naszą epopeję. Zaczyna się podróż na koniec życia. Przed nami wentylacja.
Tak, słuchajcie, tak jak
To jest wejście do obiektu. Widzimy, że została jeszcze wentylacja. A ekipa podąża.
Do zdjęcia w sam raz.
Teraz to jak we Francji.
Pozycja.
We...
Ci już trochę oddychacie.
Jakby ci chcieli głowę obciąć.
Pozycję miałeś super.
O.
Żyjemy, nie?
Dotarliśmy.
Za duży też jak na nietoperza.
Ale fajne.
Zobacz, no.
Fajne miejsce.
Miejsce wykute.
Ale widać rytę.
Ostatnio tego nie widziałem.
Zobacz. Rytę.
Co?
Rytę.
Tak, tak.
Ślady wierteł.
Nawiercone jest, tak.
Są ślady po wiertle.
No to powiertłem do góry też jeszcze.
I tu jeszcze, no.
Tak, tu próbowali powierzchnię.
Mamy nietoperza i tam nic więcej nie ma niestety.
Jest nietoperek?
Jest.
Ale fajna, nie? Ta grota tam jest.
No.
Skrzynia dalej.
I to jest przykład na to,
No.
że maskowanie jest niektórych pomieszczeń. Weźcie tam zaświećcie. Wszyscy, w tamtą stronę. Tu jest wszystko, jest pojedynczy taki tunel, sztolnia, wyrobisko sztolniowe, a w pewnym momencie ktoś wiedział, żeby w tym miejscu obkuć i wiedział, że tutaj jest pomieszczenie. No to jest ciekawostka.
Pytanie brzmi, skąd wiedział, że akurat w tym metrze, w tym miejscu?
Dokładnie w tym metrze, nie?
Dotąd i to było duże wejście?
Nie, ja nie sugeruję, bo na, na tryski to chyba też siatka idzie, wiesz, po całości. A tu jest, a tu jest po prostu
A tak, bo musi iść.
No ale dobra, no ale tu siatki nie ma akurat,
wilgotno.
Nie, nie ma.
widzisz.
Na tym kawałku nie ma.
W tym miejscu siatki nie ma, czyli...
Nie ma, bo byśmy ją widzieli tutaj na tych wszystkich bokach, prawda?
A ja. No ale w dwa tysiące osiemnastym roku daję sobie głowę uciąć, że tego nie było.
Chyba jest tu widać jakiś kawałek jeszcze.
Ktoś tu robił jakieś badania i to bardzo celnie. Kto wie, czy nie miał planów.
No na mój oko on powinien wiedzieć, naćpany.
No wystarczy właśnie obserwacja, no widać, że jest pęknięte.
No jest, jest.
A.
Chyba pytanie, co tam jest dalej.
Świadomie zostałem z tyłu, dlatego że no jest klimat tego obiektu. Wybaczcie mi, miałem, obiecałem, że będę szedł z całą ekipą, ale naprawdę miejsce niezwykłe. Jestem tu po raz drugi, ale jest moc tego miejsca.
Andrzeja, słyszycie? Słuchajcie,
Dobra, wyszliśmy.
stamtąd my, ale na szczęście samego dołu.
Jest godzina osiemnasta dwadzieścia pięć, także trochę nam się zeszło, ale obiekt naprawdę zacny.
Cieszymy się
Byłem w nim po raz drugi, ale rzeczywiście robi wrażenie za każdym razem. Dobra, trzymajcie się. Pamiętajcie, że u mnie były tylko takie przebitki. Cała relacja z naszej eksploracji będzie na kanale Marcina. Link w opisie filmu. Trzymajcie się, cześć.